A moim celem jest powrót na bazę i obrona bazy, bo tam Skoda T pięćdziesiąt sześć potrzebuje ewidentnie pomocy. A M X dwa... Oj, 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 oj. Nadal Elcek mnie zaświecił, musiał to być Elcek. I Sherman mnie strzelił z hajka. To znaczy, że mogę sobie tak wesoło grać, obijać te czołgi i myślę, że to będzie spoko bitwa po zadawanie uszkodzeń. Myślę, że to był ten Elcek ze środka. On nadal mnie nie widzi. To jest dla mnie zaskoczenie. Pod na przykład zadawanie uszkodzeń i myślę, że z takiego bym skorzystał. <gasps> Burask mnie zaskoczył, naprawdę. Siemanko, widzowie, witajcie. Dzisiaj zabawimy się Batchatem dwanaście T. Czołg lekki ósmego poziomu francuski, który jest w wierzchołku drzewka. Jeszcze do piątego października możecie całą linię do Batchata kupić taniej i szybciej poekspić sobie między innymi załogę dzięki specjalnym misjom. Rzuciło mi Lakeville, ja mam zestaw full pod spota, nie mam drugiego zestawu, e, ale teraz mam okazję, żeby coś postrzelać, więc oddam ten jeden strzał, drugi. Nie zostałem wykryty i pięknie to naprawdę siada. trzy na trzy, czy będzie cztery na cztery? Aj, nie będzie, ale i tak jestem zadowolony z tego początku. Tu Szarfutur mnie zaświeci, ja go również zaświecę. Ale od razu się cofnę, schowam i poczekam na dalszy rozwój sytuacji. Mamy w mieście T pięćdziesiąt cztery, bo możliwe, że ja zaświeciłem tego obiekta czterysta szesnaście. Na pewno będę go wyciągać, tylko nie chciałbym być wykryty. Kurczę, nie wiem, czy teraz nie przepaściłem swojej szansy. Dobra, muszę strzelać, bo zaraz on się schowa. A im bardziej go obijemy, tym lepiej, chociaż to miasto tam nadciąga i jest szturmowane. Musimy palić wrotki. To jest potrójny pluton. Teraz dopiero to zaobserwowałem, ale wjechali jak do siebie i to miasto nam bardzo szybko padło, więc muszę jak najszybciej stąd uciec. Fajnie by było zająć jakiś pasywny krzak, przykładowo ten, tak aby podświetlić środek, żeby podświetlić tę flankę. Nie mam czasu na połamanie tych wszystkich drzewek, więc na razie jestem zmuszony do tego, żeby tu pasywnie zagrać i to jest moja jedyna szansa, czyli ja świecę miasto dla moich niszczycieli, które będą snajpić, w tym między innymi Burask, jak i inne czołgi. I oni muszą właśnie te czołgi obić, bo jeżeli my nie zrobimy na nich uszkodzeń, to ja nie widzę jakiegoś super powrotu dla nas w tej bitwie. Poza tym, że trochę podjechaliśmy na linię jeden dwa, ale finalnie oni nadal mają defensywne pozycje i mogą linię jeden dwa utrzymać. I tutaj musimy mieć dużo uszkodzeń po asyście, nadrobić tą stratę. Zaświeciłem Charamle, jest już obity na jeden strzał. Czarfutura, tu Saladin czterysta szesnaście i czekam. Już więcej czołgów z tej linii jeden dwa się wraca. Dostałem pięćset po spocie za Szarfutura. Bardzo dobrze to wszystko funkcjonuje. Myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy czołg lekki jakiś będzie tędy podjeżdżać. Na całe szczęście on nie powinien wykryć. Kamuflaż Batchata dwanaście T jest dobry, nie jest najlepszy, czyli przykładowo L C Even ma rewelacyjne kamo na ósmym tierze. Natomiast nie powinienem dosyć szybko dostać tego spota. Myślę, że jakiś light może mnie zaświecić na może siedemdziesiąt metrów, jeżeli oczywiście ma odpowiednie wyposażenie. Szarfutur minus siedemset szesnaście H P, idealnie, bo on tu jest zamknięty na jeden strzał. Doświeciłem teraz Tortoise'a, ale nie wiem, czy ktoś będzie mógł strzelać. Może Wutek. Okej, kolejny frag, kolejne uszkodzenia po asyście. Teraz Istrza będzie spotować tego Szarfutura. sto metrów, dziewięćdziesiąt sześć, jest ogłuszony, ale niestety on mnie wykrył.
I teraz mam problem, ale z drugiej strony tu jest taka pozycja, że jestem w dole, schowany za budynkiem. Jednak albo ten krzak nie najlepiej był umiejscowiony, w sensie ten krzak może jakoś w pełni mnie nie zasłania, nie jest takim powiedzmy półkrzakiem, tak to nazwijmy, interpretowanym przez grę i może dlatego tak wcześnie zostałem wykryty, albo ktoś tu, nie wiem, no wątpię, żeby czołg lekki gdziekolwiek mi tu podjechał. Może tutaj jakaś dziura była na tym, na tym ze środka, nie wiem. Ciężko mi to teraz interpretować, ale ważne jest to, że uciekłem i cały czas mam full H P, cały czas jestem w tej pozycji i świecę dla moich sojuszników i teraz z tej straty, którą mieliśmy, to mamy nawet przewagę. Tortoise podjeżdża coraz bliżej, a ja dostałem na ślepo od T pięć pięć A. Ja nie wiem, czy on to widział. Obawiam się, że to mógł zobaczyć i teraz mogę zostać wykryty. Okej, nie jestem wykryty, a jednak już jestem. Kurczę, pewnie mało brakowało. Chyba Tortoise mnie zaświecił włazem dowódcy. Ja przerzucę się na złotą amunicję i mój plan jest taki. Będę czekać. Schowam się teraz bardziej za budynek domek. Okej, mogę strzelić do Tortoise'a, to go raz strzelę. Czołgi z miasta, jeżeli podjadą, no to one powinny zginąć, no bo to jest T pięć pięć A na jeden strzał. Ja jeszcze przez kilka sekund wykryty jestem. Patrzę, czy Tortoise może mnie zaświecić. Raczej nie. Teraz się cofnąłem do takiej pozycji, żeby strzelać do Tortoise'a od boku i ten krzak może powodować to, że nie dostanę spota po strzale, ale jednak jestem wykryty, więc tak idealnie nie działa. Natomiast cały czas jestem dosyć bezpieczny i teraz problemem jest T pięć pięć A, ale ktoś musi mi dobić to T pięć pięć A. No i super, bo już się bałem, że on tu mi przejedzie. Skorzystam z zestawu naprawczego, jest to nadal Tortoise bokiem. On ma ogromny problem ze mną. Bo zobaczcie, że ja za każdym razem mogę się schować, nie ma artylerii, która może mnie wyciągnąć i on musi grać frontalnie na te wszystkie czołgi, które tam są, a ja konsekwentnie od boku mogę go kąsać. Jest Tortoise wręcz tyłem. Obiekt czterysta szesnaście próbuje coś kombinować na środku. Mam bicie na niego, strzelam, już jest na jeden strzał. Na spokojnie doładuję ten magazynek, strzelam z golda, bo to jest strzelanie do Tortoise'a i tu akurat ta penetracja się przyda. Delikatnym minusem naszego Batchata jest penetracja na zwykłych pociskach sto siedemdziesiąt. To może nie być wystarczające na właśnie matchmaking na wyższe tiery. Dobiłem teraz obiekta. Na szarfutura wystarczyłyby przeciwpancerne, ale jak już mam załadowany cały magazynek golda, no to nie będę teraz zmieniać tej amunicji, bo to nie ma żadnego sensu. I pięknie utrzymaliśmy tę flankę z delikatnym problemem, bo nie wiem nadal jak tam zostałem wykryty, czy przez Szarfutura, czy przez kogoś innego. Finalnie wyszło to idealnie. Też dobrze zareagowałem na sytuację w mieście, chociaż trochę mogłem się spodziewać tego. Na początku nie popatrzyłem, że to jest potrójny pluton. To też było do przewidzenia. Natomiast y, bitwa będzie wygrana, może będzie oznaka mistrzowska, nie ukrywam, zależy mi na tym odcinku, aby wbić M-kę na tym batchacie, bo nie mam. Zagrałem tylko kilka bitew i szukam teraz tego L C Evena. Czy on się gdzieś tu schował, może w krzaku? Albo pewnie pojechał do miasta, jeżeli nigdzie nie jestem wykryty, więc cofka. W poszukiwaniach L C Evena, oho, znaleziony na naszej bazie, rozwalił nam W T K. Pojedzie po artylerię. Nie wiem, czy ta arta go rozwali, bo to jest taka mała pchełka.
A jednak artyleria rozwala L C Evena. Jest ta upragniona oznaka mistrzowska As pancerny, pięć po spocie, dwa tysiące uszkodzeń, tysiąc trzysta szesnaście bazowego expa. Zarobkowo jestem na minusie, bo rację z tego golda też postrzelałem, ale absolutnie nie żałuję. Też mam do zrobienia modyfikację polową i tu wybieram sobie prędkość maksymalną. Zestaw full pod spota, załoga jakaś, która była na moich francuskich lightach. Nie jest ona zrobiona na full, ale te perki wybrałem, które moim zdaniem mogą się przydać na tym batchacie. Lecimy kolejną bitwę. El Haluf. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ja ostatnio grałem czołgiem lekkim, więc myślę, że to może być bardzo ciekawy odcinek, bo serio nie jestem przyzwyczajony, żeby pojechać na środek mapy. Podświetliłem grilla, zaświeciłem Badgera, ale muszę pamiętać o pozostałych czołgach lekkich, czyli to, co będzie robić, o właśnie ten Batchat, który chyba mnie zaświecił na pięćdziesiąt metrów. Będę od niego uciekać, natomiast L C jeden ma spota tam, więc trochę mamy takie lustrzane odbicie, Batchaty i L C jeden grają na siebie. Batchat dostał, ja zaświeciłem pięćdziesiąt T P, on na pewno mnie nie wykrył, to jest e, ogromna odległość. Ja spróbuję jeszcze doświecić tego grilla, może się uda. Zobaczcie, jest, ale nie, chcę, nie chciałem tak w pełni stać w krzaku, bo boję się od tego Batchata, że teraz on mnie zaświeci znowu na pięćdziesiąt metrów i wtedy bym od takiego grilla oberwał. Natomiast oberwał Batchat, oberwał grill. Batchat będzie mieć problemy, jest na magazynek, a nawet już zginął. I tak naprawdę zaraz ja znikam ze spota. Ponownie wychylę się z tego krzaka. Może podświetlę T dwadzieścia osiem albo grilla? Nie. Ale spokojnie, to nie koniec, bo ja mogę sobie podciągnąć właśnie od tej dolnej części i stąd może zaświecę jakieś niszczyciele, na przykład R H M A, na przykład Badgera, Grilla. One nadal nie powinny mnie zobaczyć. Korci wiadomo strzelić, ale co to będzie? Jeden strzał, dużo on mi nie da, więc nie będę ryzykować. Teraz dojeżdżam do tych krzaków tutaj, nie jestem wykryty nadal, a zaświeciłem pięknie R H M A. Muszę obserwować, czy pięćdziesiąt T P nie podejmie decyzji, aby zjeżdżać tu na dół, bo jest to prawdopodobne. A w międzyczasie zaświeciłem grilla, T dwadzieścia osiem też jest po moim spocie. Jest to pięćdziesiąt T P wychylające, natomiast on nie wychyla, nie zjeżdża na dół, tylko chce oddać strzał w L C Evena. Na całe szczęście dla mnie, <laughs> chociaż powiem wam, że trochę się jego obawiam. I zmiana planu. I tak już nie podświetlam tych niszczycieli, oni się schowali. Nie wiem, czy jest to możliwe. Na pewno można wjechać kołowcem, ale czy Batchatem dwanaście T można tu wjechać? Przekonajmy się, może jest to możliwe. Tu trzeba tak dokręcić do prawej. I mało mi brakowało. Spróbuję jeszcze raz. Wydaje mi się, że gdybym miał turbosprężarkę, to na pewno bym tu wjechał. O, teraz to wyglądało oczywiście gorzej. Dobra, nie będę tracić czasu. Moja myśl jest taka, aby pojechać w okolice mniej więcej, gdzie jest ten Badger i stamtąd wychylać się i strzelać w plecy E siedemdziesiąt siedem i Sowi M. No bo tą stronę zablokuje mi pięćdziesiąt T P i mógłbym po niego pojechać, natomiast problem jest taki, że na pewno zbiorę raz, a raczej zbiorę dwa razy, przez co będę na pewno na strzał od każdego, a nie daj Boże jakiś niszczyciel się przestawi i on też będzie mieć kilka, jakby będzie kilka momentów, kiedy on będzie mieć na mnie bicie.
Więc wybieram strzelanie tych czołgów ciężkich. Jestem wykryty po strzale, to nie jest dobra informacja. I grille. I pięćdziesiąt T P. O, nie wiem, chyba mnie zaświeciły te czołgi ciężkie, jakoś nie pomyślałem o tym najlepiej, ale wydawało mi się, że będę strzelać bez spota, jednak tak nie było. Jeszcze ten grill się przestawił i mnie przebił za siedemset sześćdziesiąt dwa. No nie, no żałuję, żałuję oczywiście tego, można byłoby to inaczej rozegrać. Przykładowo, chociaż ustawić się gdzieś tu, to wtedy nie mógłbym dostać w plecy, ale nie zakładałem tego. Jeszcze sto dwadzieścia jeden B, zobaczcie, że chyba zjechało stamtąd. Wtedy by mnie tam zmiażdżyło na tej flance, więc cieszę się, że pojechałem tu, ale popełniłem błąd w strzelaniu. To będą screeny końcowe tej drugiej bitwy. No, przeciętnie, przeciętnie, ale zasłużenie jestem w połowie tabeli. E, lecimy dalej. Overlord, całkiem okej mapa po spotowaniu tego środka, ale pamiętajmy, że są trzy czołgi lekkie po drugiej stronie. Zaświeciłem Batchata P, ale sam on mnie wykrył. Nie, jakoś nie przeanalizowałem tego dobrze. Te krzaki są bardzo, bardzo takie zdradzieckie. Nieraz delikatnie tylko wychylając się od razu dostajemy spota, e, i wtedy automatycznie zbieramy. Ten A M X mógłby dostać. Zobaczcie, że dostał ode mnie, dostał od kolejnego czołgu. Ja dostaję po spocie za niego, więc fajnie, ale w związku z tym zostałem wykryty. Natomiast teraz pewnie już znikam z tego spota, spróbuję gdzieś grać w tych krzakach. Natomiast trzeba być uważnym, chociaż obiekt się nie patrzy. Może to jest mój moment. Obiekt strzelił. Ja strzelam raz. Nie przebijam, ale dobijam. dwadzieścia dwa, ostatni strzał. Analiza, jakie czołgi są wykryte. Nie mamy spota na fejzie. Patriot gra tam w tym dole. Ja po cichu myślę, czy by nie spróbować zagrać na tej plaży, ale to jest taki mój długosiężny plan. Na ten moment skupmy się właśnie na tej flance. Na plaży jest projekt Ion, czyli Skoda oraz Face, więc nie będę kombinować z tą plażą. Bardziej siebie bym tutaj widział na tej flance już. Oni są bardzo wycofani. Stąd mogę strzelać do bleska, tylko pytanie, czy po strzale będę wykryty. Jeżeli będę wykryty, to raczej oznacza, że na wprost mnie stoi jakiś czołg. Dowiemy się zaraz, czyli nie zaświeciła mi się żarówka, to znaczy, że mogę sobie tak wesoło grać, obijać te czołgi i myślę, że to będzie spoko bitwa po zadawanie uszkodzeń, tylko problem jest to, że mało H P, jest sześć do zera, więc pewnie przejedziemy się po tym przeciwniku. Dojeżdża Buraski, ja w sumie też dojadę, bo tego T cztery cztery to już nie ma co snajpić, bo zaraz się schowa. Pershing, objeżdżamy po prostu tego Pershinga, może strzelić za dwieście czterdzieści, może z jakąś gąską. Dokładnie tak o to chodziło, Burask raz nie przebija, byle żebym oddał cały magazynek. I teraz wypadałoby, żeby ktoś go dokończył, no bo niestety Burask raz nie trafił i w konsekwencji on teraz, e, Pershing sobie żyje. Ale dobra, ja nie zwracam uwagi na tego Pershinga, tylko po prostu jadę dalej, chociaż może po prostu go dobiję. Nieważne. Jest Lywe, Lywe bokiem, ale wolałbym dojechać na blisko.
Chociaż teraz pytanie, czy on będzie się cofać? Cofa się. Dobra, ładuję magazynek, bo ja zanim dojadę, no to wtedy będę już mieć cztery pociski. Zaświeciłem L C Ivena, on pojechał w narożnik mapy. Bardzo ciekawe zagranie jak na lighta, musicie przyznać. Nie wiem, o co chodzi, ale jest R H M i R H M jest problemem, chociaż on zjechał na całe szczęście i mam lwa bokiem, który będzie moją tarczą, ale nadal R H M nie patrzy się na mnie, więc ja skupiam celownik i strzelam do R H M-a. No i w sumie to już będzie koniec bitwy, bo nie dało się tutaj nic więcej zrobić. Skok na plażę i to tyle. dwa tysiące sześćset uszkodzeń, osiemset po asyście. Pamiętam, jak któryś z widzów niedawno napisał, czy Batchat dwanaście T jest fajny. To według mnie jest bardzo fajny, bo w bitwie, gdzie serio nie dało się spotować, te uszkodzenia naprawdę sprawnie zadawałem z tym magazynkiem. Może D P M Batchata dwanaście T w porównaniu do wszystkich lightów nie jest najlepszy, ale jest dobry i to jest magazynek, który ma cztery pociski, szybko się ładuje i te magazynki powinny być inaczej rozliczane pod względem uszkodzeń na minutę, ponieważ możemy wystrzelić kilka pocisków, schować się, potem znowu kilka pocisków i to jest oczywiście bardzo skuteczne. Są roz-, różne rodzaje tych magazynków, niektóre są lepsze, niektóre gorsze, ale ten magazynek na Batchacie jest naprawdę fajny. Pojadę środkiem pola, e, spróbuję wjechać w te krzaki, ale nie wjadę w te krzaki, bo najprawdopodobniej czołg lekki gra sobie w tych krzakach, więc teraz moja odpowiedź jest taka, aby wychylić się na przykład stąd i może dzięki temu, że mam system obserwacji, ja wykryję lighta, ale zobaczymy, czas pokaże. Czy uda mi się wykryć? Wykryłem A T osiem. Od razu tak cofam, no bo nie mam tej pewności, czy będę wykryty, czy nie. Ale jak widzicie, nie jestem wykryty. A M X dwanaście T dostał spota, e, i on coś tu kombinuje. Jest dziura w tym krzaku, natomiast tygrys nadal mnie nie zobaczył. Ja zaświeciłem L C K. Myślę, że to był ten L C K ze środka. On nadal mnie nie widzi. To jest dla mnie zaskoczenie. Dostałem po spocie za tego tygrysa. L C K nadal mnie nie widzi. On wjeżdża w te krzaki po mojej prawej. Zaświeciłem też K W dwa, nikt nie strzelił do K W dwa. Dużo czołgów jedzie z naszej strony, jak i z drugiej na te wzgórza i tam będzie walczyć. Moja pozycja już pewnie dużo nie zapewni drużynie, ale Czafik na spocie i on będzie, pewnie będzie się cofać. Strzelę raz, zobaczymy, czy będę wykryty. Drugi raz. Żarówka mi się nie zapaliła. Trzeci. I teraz bardziej wychyliłem się pod środek i prawdopodobnie albo L C K, albo S U sto, albo ewentualny Light dwa mógł mnie wykryć, chociaż w sumie już nie ma Lighta, który jest bez spota. Super Chaffee jest tam, a M X jest tu, to musiał być L C K, ewentualnie S U sto M jeden. Jakbyśmy dobili Super Chaffika, to byłoby super. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmi, tylko teraz nie trafiłem. A M X dwa... Oj, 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 oj. Nadal L C K mnie zaświecił, musiał to być L C K. I Sherman mnie strzelił z H K. Nie popatrzyłem na minimapę. Myślałem, że L C K nie będzie mieć zasięgu widzenia, żeby mnie zaświecić, a jednak miał i to była głupota. Obiekt czterysta szesnaście jedzie sobie. Zobaczę takim kółkiem, czy gdzieś tu Sherman nie stoi. Stoi A T osiem, więc cofka. Wrócę się przez środek, to znaczy ja chciałem po prostu rozwalić tego obiekta czterysta szesnaście, ale widzę, że jednak drużyna powinna, chociaż nie wiem, czy sobie da radę. Super Chaffee dojeżdża. Chyba sobie z tym obiektem nie poradzą.
Ja na całe szczęście jestem na dwa strzały, obiekt jest ogłuszony. Obiekt ucieka. Dobra, strzelam do obiekta, dostał. Rykoszet. Nie mam takiego pewnego strzału. Ale to weszło za czterdzieści. Elegancko. I teraz możemy bardzo ładnie popracować na lewej flance. Mianowicie wystarczy pojechać linią z K i z tych górnych pozycji, dzięki temu, że mam bardzo dobry zasięg widzenia, powinienem kilka tych darmowych strzałów oddać, a zresztą sami już widzicie, że K W dwa jest wykryta czterysta metrów. No nie ma opcji, żeby K W dwa mnie zaświeciła, ale wybieram najpierw A T osiem, które ucieka, bo to będzie trudny cel, a K W dwa jest mimo wszystko dosyć łatwa do przebicia ze złota. A chyba też przeciwpancernych bym się powbijał w K W dwa, bo to jest szósty tier, jakby nie patrzeć, a my gramy ósemką. Nie będę wychylać się z tej góry, no bo było widać ewidentnie, że A T osiem ucieka i może uda mi się złapać jeszcze to A T osiem plecami. Byłoby wtedy fantastycznie. Nie wiem co z Shermanem. Sherman miał albo trolla, albo dział, które strzela z hajaków. Nie przeanalizowałem tego. Jest i Sherman, on ma trollguna, więc ja się cofam, strzelam raz do arty. No mogłem mieć normalną amunicję, ale już nie będę teraz zmieniać. Sherman strzelił. Wychylam się na Shermana. No i go nie trafiam. Jestem nawet na jeden strzał od tego Shermana, tak mi się wydaje. Nie pamiętam, ile dokładnie uszkodzeń zadaje to działo, ale powinienem być uważny. A T osiem z Shermanem grają razem, L C ma tam spota. Załaduję przeciwpancerne i spróbuję wychylić się na przykład z góry. Tylko wyłącznie L C będzie mógł mnie jakoś kontrować, ale ten L C, jak widzicie, ucieka. System jeden jest schowany, dobijam S pięć jeden. I ten Sherman mnie dobija. To było niepotrzebne. <laughs> Nie wiem, jakoś myślałem, że może on się nie odważy, że jakoś A M X może go wystraszy, cokolwiek, ale on bez kompleksu wychyla się i kasuje. Nie, to było głupie, żeby dobić artę. Szczerze chciałbym jak najszybciej zapomnieć o tej bitwie, bo serio nie jestem zadowolony z mojego zagrania, ale mogę odblokować kolejne ulepszenia polowe z tego, co zaobserwowałem. I tutaj wybrałbym minus trzy do czasu przeładowania, dlatego że tymi lightami może widzieliście w poprzedniej bitwie, że snajpiłem, ale w gruncie rzeczy to tak jak na Overlordzie, dojeżdżamy na bliski dystans, objeżdżamy kogoś, strzelamy, więc chcemy jak najszybciej przeładować cały magazynek, a minus trzy procent doładowania tego całego magazynka to będzie fajny boost dla naszych uszkodzeń na minutę, stąd taki mój wybór. A teraz granica Imperium. Jesteśmy po tej lepszej stronie, aby zagrać górkę środek. I ja spróbuję wykorzystać mobilność i podjadę sobie na okolice tego kamienia, może obiję czołgi ciężkie przejeżdżające. Zapomniałem, że odblokowując ulepszenia polowe mogę zrobić sobie drugi zestaw pod na przykład zadawanie uszkodzeń i myślę, że z takiego bym skorzystał. <gasps> Burask mnie zaskoczył, naprawdę. Oddał dwa strzały. Pytanie, czy on ma wsparcie. Myślałem, że ja postrzelam sobie do tych ciężarów i będą to jakieś darmowe strzały dla mnie, natomiast Burask też tu podjechał i szczerze nie do końca rozumiem jego decyzję, bo zobaczcie, że dojechałby tu U D S, dojechałby jeszcze jakiś jeden light med i on mógłby na tym wszystkim zginąć za jeden magazynek, ale upiekło mu się i nie wszedł w aż taką złą wymianę.
Ja wychylając się dostałem spota. Myślę, że Light może być dokładnie w tym krzaku przede mną, bo z takiej ogromnej odległości on by mnie nie wykrył. I to musi być L T cztery trzy dwa. Znowu Progetto od razu do mnie strzeliło. Myślałem, że może się schowam jakoś i to jakoś wyjdzie, natomiast Light ma spota. No i nie, ja się nie wychylam. Nie mogę, nie mogę, bo Progetto mnie po prostu dobija. Ono jest celowane na piksel, ale już Progetto nie ma, więc ja mógłbym pokusić się o wjazd w te krzaki, gdzie był ten L T cztery trzy dwa i to ja będę podświetlać Progetto uciekające, ewentualnie. On teraz strzela do T V P K, ale ja tu chyba sobie zostanę. Minus cztery tysiące H P. Czołgi ciężkie przegrały z naszej strony. Zastanawiam się, czy nie wrócić się na przykład na pozycję U D S A. Podjeżdża tu gwardzista, jest niebezpieczeństwo, ale liczę na to, że Progetto będzie uciekać i wtedy podświetlę Progetto dla naszych pojazdów. Gwardzista cały czas na spocie, ale nikt do niego nie strzela. On wjeżdża bardzo głęboko i to mi się nie podoba, bo wtedy on może mnie wykurzyć z tych krzaków. Ja muszę uciekać, dostaję coś po asyście, ale no muszę odpuścić. Powiedzmy sobie szczerze, gwardzista mnie tu podświetlił i jest po mnie. Jest zaświecony Burask. Ja mógłbym do Buraska strzelić, dobrze byłoby go dokończyć. Weszło to jakimś cudem, kolejny strzał też wchodzi i ostatni strzał nie wejdzie. Gwardzista mnie wykrył. Nie, nie zauważyłem tego, żeby ten gwardzista mnie nie dobił, żebym się nie rozbił. Dobra. Tu Burask nie powinien mieć łatwego strzału, a moim celem jest powrót na bazę i obrona bazy, bo tam Skoda T pięćdziesiąt sześć potrzebuje ewidentnie pomocy. Żeby się nie pomylić, to ja już ładuję złoto i trzeba jak najszybciej dojechać w te sektory. Czołgi ciężkie pewnie będą tak podjeżdżać i wyjeżdżać na Skodę i muszę tam się znaleźć jak najszybciej, aby obijać te czołgi ciężkie od boku. Okej, jestem na pozycji. Ciekawe, czy T S będzie podjeżdżać. Z drugiej strony też niszczyciele szturmują i szukam przestrzału na tego T S a. Gdyby nasza Skoda się cofnęła albo jakoś ten T S by się pokazał, to wtedy mógłbym strzelić, ale niestety on jest cały czas schowany dla mnie za kamieniem i dopiero teraz podjeżdża. Dostał raz, dostał drugi raz. Wykończyłem go. Ten H też tu może podjeżdżać i ogólnie to jest dobra pozycja dla mnie, bo ja szybko go zeświecę. Coś pomogę naszemu U D S-owi. Jak oni pojadą po U D S-a, to ja będę mieć te czołgi bokiem. Jak Tiger zawraca, ten H nie wiem do końca co robi. Chwilę tu poczekam, ale jeżeli to ten H pojawi się na przykład na J jeden, to będę poważnie myśleć o tym, aby wyjechać gdzieś jak Tigerowi na bok, na plecy, bo on może być odwrócony. Jedzie Su, no to ja pojadę z naszym Su, już nie mam dylematu. Jak Tiger na pewno nie będzie gotowy na to zagranie, tylko nie wiem co z tym T N H. Może się gdzieś tu czaić, ale myślę, że on wrócił się na swoją bazę, bo to by było bardzo logiczne, musicie przyznać. Więc pojadę po Jagdtigera, a pewnie będzie tyłem, więc przeładuję sobie normalną amunicję. Już ma siedemset H P, więc to nie będzie taki ogromny problem. Nie wiem, czy Giesor go nie trafił, czy on Okej, Jagdtiger plecami. Pora na oddanie całego magazynka. Nawet nie wiem, czy go nie skończę na ten magazynek. Jeszcze jeden strzał ostatni. No i niestety nie udało się. Teraz ten Jagdtiger jest plecami, ale on zdąży się odwrócić. Niby mamy plus tysiąc sto H P, ale dużo ogryzków i mamy H P na niszczycielach. Ten H się wrócił na bazę, A M X M cztery na pewno nie zdążył przejechać, więc śmiało będę się wychylać z tego J jeden, J dwa. Jest A M X M cztery, więc szybko teraz trzeba mu wyjechać na plecy i wpakować magazynek. On ma bardzo dużo H P i on mógłby tu zrobić jakiś fantastyczny wyciąg, gdybyśmy to słabo zagrali, ale nie sądzę, aby to miało miejsce, bo już w trójkę wyjeżdżałem mu na plecy. Ciekawe, czy będzie odwrócony przodem. U D S jedzie nawet w tym trybie. Twardo do przodu, Giesor tam go przebił, ktoś nie trafił, więc zobaczymy, co teraz się wydarzy. A M X nawet nie zdąży się chyba odwrócić, chociaż może. Okej, oddał strzał, ale ja go nie wykończyłem. I to był Batchat dwanaście T. Moim zdaniem naprawdę fajny czołg lekki. Polecam go serdecznie, oczywiście wymaksowany. Jeżeli chodzi o mój drugi zestaw, gdybyście pytali, to myślę, że spróbowałbym tu dorzucić turbosprężarkę, żeby polepszyć tę mobilność. Dorzuciłbym wentylację i jako trzeci moduł myślę, żebym zostawił cichy układ. I myślę, że z takim zestawem na tych zamkniętych mapach, gdzie nie da się spotować, mógłbym popróbować powalczyć. Myślę nad optyką, bo trochę tego zasięgu widzenia brakuje, ale nie wiem, bo, no bo tu trzeba zawsze z czegoś zrezygnować. No ale główny zestaw pod większość map to oczywiście ten. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. To był odcinek z bitew na żywo Batchatem dwanaście T. Jeżeli macie jakieś inne pomysły co do czołgów, to dajcie znać w komentarzach. No i trzymajcie się, miłego dnia. To elo.